Złote Gody, czyli jubileusz 50-lecia pożycia par małżeńskich z terenu gminy Wieluń, odbyły się po rocznej pandemicznej przerwie w Malinowym Dworze. Było oczywiście bardzo podniośle, wszak uroczystość miała państwowy charakter.
Jubileusz długoletniego pożycia małżeńskiego należy do uroczystości, w których uczestniczymy z wielkim wzruszeniem. Rocznica ślubu to szczególna okazja, aby się zatrzymać i spojrzeć wstecz na to, co osiągnęliście w ciągu wspólnego życia. Państwo 50 lat temu zawarliście związki małżeńskie. Od tego dnia wiedliście wspólne życie, pokonując wszelkie trudności, jakie postawił przed wami los. Spędzić z kimś połowę wieku to wyraz najszczerszej miłości. Trzeba takiej miłości, aby pokonać wszelkie trudności razem, mimo różnicy charakterów, zdań, pasji, marzeń czy oczekiwań.
Gospodarzem uroczystości był burmistrz Paweł Okrasa, który w imieniu prezydenta Rzeczpospolitej Andrzeja Dudy uhonorował pary małżeńskie okolicznościowymi medalami za długoletnie pożycie małżeńskie.
Są w życiu każdego człowieka takie daty, takie wydarzenia i takie miejsca, które na zawsze pozostają w pamięci i przechodzą do historii tej osoby, czy tej rodziny, czy tego związku. Bez wątpienia rok 1969, bo to w tym roku Państwo zawieraliście związki małżeńskie, przeszedł do historii waszej rodziny, waszego związku i już na zawsze będzie w tej historii, będzie w historii nie tylko waszej, ale też w historii waszych dzieci, zapisany w historii waszych wnuków. I gdybyśmy w tym momencie postawili pytanie, co sprawiło, że przed 52 już laty właściwie Państwo postanowiliście z sobą się związać, to pewnie wszyscy z Państwa, a może prawie wszyscy, ale śmiem twierdzić, że wszyscy powiedzielibyście, że to za sprawą miłości.
W takim momencie, tak jak zawsze, powracają wspomnienia z lat minionych i o nie właśnie zapytaliśmy kilka małżeńskich par.
To jest pięknych parę lat. No i co? Dziękujemy Bogu, żeśmy przeżyli. I cały czas razem. I
Czyli wszystko się udaje i w dobrym zdrowiu, tak?
no jest bardzo różnie, przecież to wiadomo, samymi płatkami, kwiatuszkami nie usłane życie. Po prostu tolerancja, szacunek, wyrozumienie.
Proszę Państwa, jaki dorobek, jeśli chodzi o dzieci, o wnuki, proszę się pochwalić.
O tak, trójka dzieci, dwóch synów, córka, czworo wnucząt. No i tak, jesteśmy na emeryturach i I jak Bozia da zdrowie, spędzamy dalej razem.
Zatem jaka ta recepta na to zgodne małżeństwo, proszę pana?
No, <laughs> raczej tak pomyślę, to jest dobrze. Tak, tak. No jakby człowiek sam siedział, to co? To człowiek by tylko myślał o tym i to wszystko. A tak kobieta przytrzyma zawsze troszeczkę.
Było wspaniale, no, poznaliśmy się w pracy w Zugilu. Mhm. No i mąż umówił się ze mną na Dzień Kobiet, 8 marca do kina. Był to Radość o poranku film. No i pamiętam.
Wszystko pani pamięta?
Takie rzeczy się nie zapomina. <laughs> Właśnie.
Miłość zawodowa, można powiedzieć trochę, przynajmniej na początku, tak?
Oczywiście takie, no tak.
Proszę państwa, pochwalcie się swoim dorobkiem, dzieci, wnuki, jak to wygląda?
No mamy dwie córki i czworo wnucząt. Tak.
Ja rozumiem, że wnuki są rozpieszczone pewnie totalnie.
No już są dorosłe, tylko ten jeden
No już są dorosłe, prawie, prawie, prawie jeden jeszcze trochę, ale od Kamili trochę mniejszy, a tamci już dorośli są.
od Kamili.
Także już nie ma co pieścić. <laughs>
To jest przeżycie. Niestety.
I rzeczywiście to jest takie, że można powiedzieć, że 50 lat minęło jak jeden dzień?
Uuu, nawet jak pół dnia.
Tak? Tak szybko, tak?
Bardzo, bardzo. Za szybko.
Za szybko. Proszę państwa, prosimy oczywiście, pochwalcie się państwo wnukami, dziećmi, jak to wygląda?
I dobrze, i źle.
Dobrze i źle?
Nie, mamy... Dochowaliśmy się dwójkę dzieci, z czego już mamy jedno. Niestety Bozia zabrała. Mamy trzech wnuków. Także bylibyśmy szczęśliwi, gdyby.
Gdyby, tak? Ale jest dla kogo żyć przecież, prawda? Są dzieci, są wnuki.
Jest, na pewno jest. A roboty jest, tak jak mówią, że <laughs> będzie się odpoczywać na emeryturze.
Nie ma czasu się nudzić. To jest, nie ma czasu się nudzić.
Ale to wspaniale, że na emeryturze państwo się nie nudzą, prawda?
Nie, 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 nie ma czasu na to. Nie ma czasu na nudę. Także tylko, żeby zdrowie dopisywało i to nam potrzebne jest.
Podczas tego uroczystego spotkania nie zabrakło oczywiście gratulacji od najbliższej rodziny, samorządu, miasta i powiatu, ale też zaproszonych gości.
Mam przyjemność pierwszy raz uczestniczyć w takiej uroczystości. Przy tej okazji wczoraj chciałem coś poczytać o tym medalu, dowiedzieć się, jak powstała ta idea, że ten medal jest. I dotarłem do ustawy z 1960 roku, później do kolejnych nowelizacji i tam zawsze jest napisane, że ten medal to jest nagroda, nagroda za długoletnie pożycie. I zacząłem się zastanawiać nad tym sensem tej nagrody i faktycznie jest to nagroda, Za wybitne osiągnięcie, bo 50 lat znosić drugą osobę, znosić jej wady, szukać kompromisu. Ja z perspektywy krótkiego sześcioletniego małżeństwa muszę powiedzieć, że jest to sztuka i jest to osiągnięcie. Dlatego bardzo serdecznie Państwu tego osiągnięcia gratuluję i szczerze podziwiam.
Chciałbym w imieniu Rady Miejskiej w Wieluniu złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia i gratulacje właśnie za to, że przez te 50 lat, pół wieku wspólnie budowaliście swoje życie i budowaliście przyszłość tej naszej wieluńskiej ziemi. Padły słowa o miłości i one są naprawdę bardzo piękne, natomiast miłość zawsze musi mieć towarzysza. Musi mieć towarzysza w postaci odpowiedzialności. Państwo udowadniacie, że wzięliście tą odpowiedzialność na swoje ręce i przenieśliście ją przez te 50 lat i doczekaliście tego wspaniałego jubileuszu. Małżeństwo i rodzina w dzisiejszych czasach nie zawsze jest wspierana, czasem można powiedzieć jest zwalczana, a Państwo dzięki temu, że wytrwaliście, pokazujecie tą drogę następnym pokoleniom i za to bardzo serdecznie Państwu dziękuję. Jeszcze raz życzę wszystkiego, co najlepsze w kolejnych latach.
I na razie kończymy, po więcej zapraszamy już do tematu tygodnia, tam dłuższa relacja z tego miłego małżeńskiego jubileuszu.